Cześć, cześć, dzień dobry, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przychodzę z takim oto miksem zdrapek polskich. Jeżeli tutaj dobrze policzyłem, to jest to miks za 40 zł. Mamy tutaj ekstralinię, podkowa szczęścia, rubiny, szafiry, 10 razy kasa, ekstra pensja, super 7, koniczynka i miętowa kasa. Jeśli chodzi o zdrapkę ekstralinię, no to tutaj częściowo jest nadrapana, zostawiłem jeszcze 8 symboli i mamy tutaj pierwszą linię, także dobry znak, może będzie jeszcze więcej linii. 8 symboli, także super zdrapka z numerem 5. I w sumie mam jeszcze tutaj do Was pytanie, może się tutaj ktoś orientuje, czy ta zdrapka jest jeszcze w sprzedaży, czy można jeszcze wybrać wygraną. Pytam z tego względu, bo już we wtorek wchodzi nowa wersja, także nie wiem. Z tego co widziałem na stronie Lotto, to nie ma żadnej informacji o zakończeniu sprzedaży, także nie wiem, czy ta zdrapka jest jeszcze w obiegu, czy jej nie ma. Jeżeli ktoś się orientuje, no to będę tutaj wdzięczny za każde info. Zostawimy tą zdrapkę na sam koniec. Zaczniemy oczywiście od zdrapek najtańszych. Także drapiemy zdrapka z numerem 162. Tutaj szukamy oczywiście koniczynek. O, i mamy na wstępie, także super, mamy jedną. Jeżeli będziemy mieć drugą, no to mnożymy wygraną razy 2. Tutaj mamy wiśnie, wiewiórka, podkowa, ślimak i drzewko. Także mamy tutaj koniczynkę, zobaczmy, co tutaj jest. No i mamy tutaj zwrocik, także super. Pierwsza wygrana, złotóweczka. Teraz mamy tutaj zdrapkę za dwójkę. Super 7. Szukamy oczywiście siódemek, czarnych, czerwonych. O, póki co tutaj siódemki nie ma. 5, 6. Także tutaj niestety pusto. Teraz może miętowa kasa. Tutaj mamy wygrywające liczby. Szukamy tak. 58, 58 i druga liczba jest tutaj u samej góry. No dziwnie to rozmieścili, także mamy 39, 58. Zobaczmy, mamy tak 35, 11, 22, 26, 18, 38 blisko, 17 i 47, także puściutko. Zdrapki za dwójkę się tutaj nie spisały. Zobaczmy, jak pójdzie ze zdrapkami za piątkę. Tutaj mamy tak ekstra pensja. Oczywiście wygrywające liczby. Zdrapka z numerem 23, szukamy 23, tak jak numer zdrapki 12, 13 i 3. Oczywiście ponadto szukamy dwa razy napis ekstra pensja. Mamy tak dziewiątkę, 22 blisko, 21, 11 również obok, czwórka kolejny obok, drugi rządek mamy tak 27, dwójka, czternastka, 35 i na końcu dziewiętnastka. Także niestety zdrapka należy do zdrapek przegranych, literki różne. Teraz może tą ładną zdrapkę zdrapiemy 10 razy kasa. Numerek 49. Tutaj oczywiście szukamy nasze liczby. No i oczywiście mnożniki. Szukamy 28, 26, 1 i 16. Mamy tak 38, 29 blisko, trójka, 17 też blisko, 20, Tutaj mamy 18, 24, 12, 27, no niestety pomiędzy i na końcu 40. Także niestety kolejny pustak. Teraz mamy jeszcze tutaj zdrapkę za piątkę, podkowa szczęścia. Czy będzie tutaj to szczęście? Tutaj oczywiście szukamy naszych liczb. Ponadto szukamy podkowy. Mamy tak 24, 35, 11 i 56. Mamy tak 16, 37, 18, 31, 14, 55, blisko, 54, 17, 49 i na końcu 48. Także tutaj również niestety pusto, niestety i dzisiaj tutaj pustaki rządzą. Przeważnie właśnie w tych zdrapkach Polski jest dużo zdrapek przegranych, no i czasami się trafi fajna wygrana. Tak jak właśnie ostatnio było, super wygrana w zdrapce polskiej. Jeżeli ktoś nie widział ostatniego odcinka, to bardzo serdecznie zapraszam. Tutaj mamy dwie zdrapki jeszcze za dyszkę, rubiny, szafiry, numerek 24. Szukamy tutaj naszych liczb, ponadto szukamy złota, kuferka, za kuferek mamy dwukrotność, także zobaczmy, może ta zdrapka teraz tutaj dopiszę. Mamy tak 39, 35, 18, 23 i 55. Także szukamy. Mamy tak 16, 29, 52, 32, 27, 17 blisko, 51, 7, teraz mamy 22. Tutaj również obok 41, 43, 57. O, i mamy coś, tutaj mamy. Co to jest? To jest chyba tak, mamy kuferek, także super, będzie dwukrotność. Kuferek, ale to jest skrzynia. No ale kuferek, skrzynia, praktycznie to samo. Także super, będzie tutaj wygrana. Ponadto jeszcze mamy 44, 33 i ostatni rządek 56 obok, 12, 11, 48 i na końcu 28. Także mamy tutaj kuferek, skrzynię. <laughs> Mamy symbol, super. Także super, super. Zobaczmy, ile warta jest ta skrzynia. Tutaj przypomnę, że mnożymy razy 2 wygraną. Zobaczmy. Mamy dyszkę, także mamy tutaj dwie dyszki, super. Fajnie, że tutaj można liczyć dzisiaj na te droższe zdrapki, bo ostatnia zdrapka też już na pewno będzie jakaś wygrana. Mamy tutaj jedną linię, także może być jeszcze tylko więcej. Także zobaczmy, tutaj drapiemy kolejne symbole. Mamy popcorn. Popcorn mamy tutaj w żółtej. Tutaj już nie ma. W różowej jest popcorn. W niebieskiej nie ma. Na dole nie ma. Zobaczmy dalej. Teraz mamy motylka. Motylka mamy tutaj dwa razy. W niebieskiej, w żółtej nie ma. W zielonej też mamy motylka. Poniżej mamy tutaj w różowej. O, w niebieskiej mamy sporo. I w żółtej też mamy tutaj dwa razy. Drapiemy dalej. Kolejny symbol. Łódź. Szukamy łodzi.
Łódź widzę tutaj na dole. Mamy jeden raz. No i to wszystko. Zobaczmy kolejny symbol. Teraz mamy rolki. Rolki mamy tutaj u góry. W niebieskiej też mamy rolki. Tutaj poniżej też. No i to wszystko. Drapiemy dalej. Teraz mamy kwiatka. Kwiatek mamy tutaj. Poniżej kwiatka nie ma. Kolejny symbol diament. Diamentu niestety nie mamy. Teraz jeszcze mamy tutaj monetę. Monetę mamy tutaj w zielonej dwa razy. Poniżej też. Podkowy niestety nie było. Tutaj poniżej również. Na samym dole też mamy podkowę. To wszystko. No i ostatni symbol. Cytryna. Cytryny chyba tutaj nie ma. Niestety nie. Także zostajemy chyba z tą jedną linią. Tak jeszcze tutaj patrzę, no ale chyba tutaj nic nie pominąłem. Balonów nie było, podkowy też nie było, lodów, okularów, kości. No nic tutaj więcej nie widzę. Także mamy tutaj jedną linię, zobaczmy, co tutaj będzie, czy będzie zwrocik, czy coś może więcej. Zobaczmy, zobaczmy. Fajnie by było, jakby było coś właśnie więcej. No ale mamy zwrocik, także najważniejsze, że tutaj jest wygrana, dzięki czemu ten wynik jest tutaj już lepszy. Także zbliżyliśmy się tutaj do dzisiejszego wkładu. Przypomnę, że wkład to 40 zł. Tutaj niestety ta duża ilość zdrapek jest przegrana, no ale na szczęście dzisiaj te tańsze zdrapki były przegrane. Tutaj dwie najdroższe wygrały. Tutaj mamy rubinę, szafirę, skrzynia 20 zł. W ekstraliniach dyszka, czyli 30 i koniczynka złotówka, czyli dzisiaj mamy 31 zł.
Przypomnę, że wkład to 40 zł, także na dzisiaj minus 9 zł. Myślę, że to nie jest jakiś taki duży minus. Mamy grubo ponad połowę, także myślę, że jest całkiem fajnie. Zostawiajcie oczywiście tutaj łapeczki pod filmikiem, subskrypcję, będzie mi bardzo miło. No i zapraszam na kolejne odcinki. Mogę Wam tutaj powiedzieć, że kolejny odcinek będzie tutaj z losikami. Tutaj otrzymałem właśnie taki pakiecik losików od rodzinki. Nie zaglądałem do środka, także myślę, że za chwileczkę nagram i pojawi się ten odcinek może już jutro w poniedziałek, także wyczekujcie tego odcinka. Mam nadzieję oczywiście, że będzie tutaj jakaś wygrana. Życzę Wam oczywiście miłego dnia, miłej niedzielki, słonecznej. No i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, pa pa.